Cześć, witajcie na kanale Daniel w Dublinie. Ja dzisiaj wstałem wcześnie rano i pierwsze co postanowiłem sobie zrobić, to pojechać gdzieś na śniadanie. Ale jak popatrzyłem w okno, to stwierdziłem, że jednak już nie chcę nigdzie jechać, bo pada śnieg i pewnie będzie ślisko, jest po prostu bardzo dziwnie i naprawdę jest bardzo dziwnie, się zrobiło bardzo zimno. Więc e, szybka, szybki wypad do Tesco, kupię jajka, kupię, nie wiem, szpinak i zrobię śniadanie w domu. Zobaczcie, ja się ubrałem na pomarańczowo, żeby se samemu świecić, bo nie ma słońca. Pogoda jest szara bura, ale śnieg pada, normalnie szok. Więc stwierdziłem, że dobra, sam se poświecę, sam se zrobię śniadanie, a potem zobaczymy, co będę robił dalej. Wprawdzie taka pogoda zupełnie zmieniła moje plany na dzisiaj, no bo w śniegu jazda gdziekolwiek no nie ma chyba najmniejszego sensu, ale zobaczymy. Zobaczymy, tu pogoda zmienia się z sekundy na sekundę. Najpierw zakupy i jemy śniadanie, a potem zobaczymy, co dalej.
Śniadanie było super, jajecznica ze szpinakiem i z serem. Bardzo dobra, ale zachciało mi się kawy, a chciałem taką dobrą kawę, więc sobie myślę, dobra, jadę do Avoca. Więc przyjechałem do Powerscourtu, ale jak widzicie, tak pada śnieg, że, że na razie czekam, aż przestanie wiać, bo nie dojdę, będę jak biała kupa. Biała kula. <laughs> Biała kupa. Biała kupa to była taka wysuszona. Bo mam, bo mam gęstą, sierścistą e, bluzę i ona będzie zaraz cała mokra i cała w śniegu. Więc czekam, ale powiem wam, że bardzo fajnie to wygląda. Pada śnieg bardzo, bardzo, po prostu śnieżyca. Wow.
Jak się Wam podobała burza śnieżna w Powerscourt? <coughs> Śnieg w Irlandii jest czymś niezwykłym. No w każdym razie w stolicy i, i po stronie wschodniej. Może gdzieś na krańcach, Donegalach jest bardziej normalna i częściej spotykana, ale tutaj bardzo rzadko. Naprawdę doświadczenie niesamowite, podobało mi się bardzo, warto było sobie zmarznąć i trochę zmoknąć, chociaż jestem wodoodporny w butach wodoodpornych, wszystko po prostu jak na super mrozy. Było przepięknie, jestem zachwycony. Bardzo się cieszę, że mogłem się tutaj znaleźć, sam to zobaczyć, a przy okazji wam pokazać. To już wszystko lada moment stopnieje, bo nie wiem, czy widzicie, ale niebo się rozpogadza. Zobaczcie, błękitne niebo za mną i oczywiście słońce, które mnie oświeca tutaj z tyłu przepięknie. No wspaniale, jest po prostu cudownie. Bardzo mi się podobało. Eee, niesamowite wrażenie. Ja to sobie zaraz wszystko dokładnie pooglądam, co nagrywałem, bo momentami śnieżyca była bardzo mocna. Natomiast wszystkie zdjęcia i filmiki zamieszczę na Instagramie, więc zapraszam na mój Instagram Daniel R in Dublin. Tam możecie zobaczyć więcej e, shotów i więcej mnie mokrego i całego w śniegu. Przepięknie było, prawda? Uwielbiam to, że można było zobaczyć w ciągu i wam pokazać przy okazji w ciągu dziesięciu minut śnieżycę, słońce, deszcz, wiatr, a zaraz będzie naprawdę piękna pogoda. Zwłaszcza, że tutaj niebo rozpogadza się coraz bardziej. No bosko. Widzę, że nad górą Sugarloaf znowu jest szaro i znowu jest śnieżnie, więc przypuszczalnie jeszcze jeden ciąg śnieżny e, tutaj przez nas przejdzie. Ale to, co chciałem, to udało mi się wam pokazać. Jestem bardzo zadowolony z tego powodu.
Teraz mamy mocne słońce, właściwie przydałyby się okulary słoneczne, które oczywiście mam w samochodzie, nie ze sobą. Ale podobało mi się bardzo. Cieszę się, że wybrałem się na kawę właśnie tutaj i mogłem zobaczyć przepiękny Powerscourt w śniegu i przeżyć śnieżycę właśnie tutaj. Zobaczcie, jak pięknie i biało. No i wyszło słońce, że aż trzeba mieć okulary i ja mam kawę, jestem na Applegreenie. Przyjechałem sobie tutaj zatankować i teraz um, miałem zjeść tutaj, ale nie jestem głodny, nie mam ochoty ani na Subwaya, w ogóle nie chce mi się jeść, więc, więc nie ma sensu jeść na siłę. Chciałem tylko kawę i kawę mam. E, pogoda się zrobiła piękna, jest błękitne niebo, świeci mocno słońce, czyli typowo dzisiejszy dzień miał po prostu w ciągu ostatniej godziny cztery pory roku. Teraz jest naprawdę przepięknie znowu, znowu. To był zresztą pierwszy śnieg w tym roku i mam nadzieję, że ostatni, albo naprawdę, naprawdę pięknie. Teraz miałem sobie pojechać na plażę, zobaczyć śnieg na plaży, ale śniegu już nie ma, bo wszystko stopniało. Natomiast chyba pojadę do domu, mam jeszcze troszeczkę rzeczy do robienia. E, powinienem zrobić pranie, ale nie mam aż tyle depres-, desperacji w sobie, żeby, żeby się zabierać za pranie dzisiaj. Więc może jutro. Tam samo pranie to nie problem, ale trzeba to potem wywiesić na suszarkę, a to już jest duży problem. Więc może sobie odpuszczę. Eee, ale myślę, że tak, że pojadę, mam trochę rzeczy i może coś poczytam, może poleżę, odpocznę, taki relaksujący dzień sobie zrobię. Miałem, miałem busy start dzisiaj, więc em, czas najwyższy. Jest dopiero godzina dwunasta w południe, ale myślę, że na dzisiaj energię już wyczerpałem. Cieszę się bardzo, że miałem możliwość zobaczenia śniegu i to w Powerscourt scenerii, było naprawdę cudownie. Mam nadzieję, że Wam też się podobało. Zaraz Wam pokażę, jaka jest pogoda u nas teraz. To jest po prostu nie do uwierzenia, żeby w tak krótkim czasie tak bardzo pogoda się zmieniła. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie mnie dzisiaj i zapraszam Was już niedługo na następnego vloga.